Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie dziesiąte. Dwa lata temu matka była dziesięć razy starsza od córki. Za dziesięć lat matka będzie o dwadzieścia siedem lat starsza od córki. Ile lat ma obecnie córka, a ile matka? No dobrze, oznaczmy jako x wiek matki, a jako y wiek córki. Z zadania wiemy, że dwa lata temu matka była dziesięć razy starsza od córki. Zatem dwa lata temu matka miała x minus dwa lata. Córka również y minus dwa lata. Zatem wiek matki dwa lata temu to x minus dwa i wówczas była dziesięć razy starsza od córki, czyli y minus dwa. I to jest nasze pierwsze równanie. Następnie z zadania wiemy, że za dziesięć lat matka będzie miała o dwadzieścia siedem lat więcej niż córka. Czyli za dziesięć lat matka będzie miała x plus dziesięć lat, córka będzie miała y plus dziesięć lat i wówczas matka będzie miała jeszcze o dwadzieścia siedem lat więcej niż córka. Czyli do wieku córki za dziesięć lat dodajemy jeszcze dwadzieścia siedem lat. No i to mamy równanie drugie. Zapisujemy układ równań spełniający warunki zadania, czyli pierwsze równanie to x minus dwa równa się dziesięć razy y minus dwa, a drugie równanie to x plus dziesięć równa się y plus dziesięć plus dwadzieścia siedem. Doprowadzamy równania do najprostszej postaci, czyli lewą stronę pierwszego równania przepisujemy, a po stronie prawej mamy dziesięć razy y to dziesięć y, a dziesięć razy minus dwa to minus dwadzieścia. W drugim równaniu lewą stronę przepisujemy, czyli x plus dziesięć, a po prawej mamy y plus trzydzieści siedem. Teraz w pierwszym równaniu minus dwa przerzucę sobie na prawą stronę tego równania, czyli do obu stron równania dodam dwa. W drugim równaniu dziesięć przerzucę na prawą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmę dziesięć. Zatem w pierwszym równaniu po lewej stronie zostaje nam x równa się dziesięć y, a minus dwadzieścia plus dwa to minus osiemnaście. W drugim równaniu po lewej stronie zostanie nam x, a po prawej y, a trzydzieści siedem minus dziesięć to dwadzieścia siedem. Teraz w pierwszym równaniu przerzucam dziesięć y na lewą stronę tego równania, czyli od obu stron równania odejmuję dziesięć y, a w drugim równaniu przerzucam y na lewą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję y. Zatem w pierwszym równaniu mamy x minus dziesięć y jest równe, a po stronie prawej minus osiemnaście. W drugim równaniu mamy x minus y po stronie lewej, a po stronie prawej dwadzieścia siedem. No i teraz rozwiążemy sobie ten układ metodą przeciwnych współczynników. Musimy yy, no, wykonać działania na którymś z równań, tak aby współczynniki przy niewiadomych x lub przy niewiadomych y były liczbami przeciwnymi, czyli na przykład trzy i minus trzy czy pięć i minus pięć. Widzimy, że najłatwiej będzie uzyskać przeciwne współczynniki przy niewiadomych x. Wystarczy którekolwiek z równań pomnożyć przez minus jeden. Ja pomnożę pierwsze równanie, czyli mamy x razy minus jeden to minus x, minus dziesięć y razy minus jeden to plus dziesięć y, a minus osiemnaście razy minus jeden to plus osiemnaście. Drugie równanie przepisujemy. No i widzimy, że rzeczywiście współczynniki przy niewiadomych x są liczbami przeciwnymi. W pierwszym równaniu je-, współczynnik jest równy minus jeden, w drugim plus jeden, zatem dodajemy równania stronami. Po stronie lewej mamy minus x plus x plus dziesięć y minus y, a po stronie prawej osiemnaście plus dwadzieścia siedem. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. Minus x plus x to zero, dziesięć y minus jeden y to dziewięć y, a po stronie prawej osiemnaście plus dwadzieścia siedem to czterdzieści pięć. Gubimy dziewiątkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez dziewięć, stąd y jest równe pięć. No i teraz yy, tworzymy układ równy, yy, równań równoważny danemu, czyli biorę to równanie, które otrzymaliśmy, y równa się pięć i dołączam do dowolnego układu. Ja sobie zamienię pierwsze równanie na równanie y równa się pięć, a drugie równanie dopiszemy, czyli x minus y równa się dwadzieścia siedem. No i teraz po wyznaczeniu niewiadomej y otrzymane wyrażenie, czyli piątkę, wstawiam w miejsce niewiadomej y w drugim równaniu, czyli mamy x minus pięć jest równe dwadzieścia siedem. Minus pięć przerzucam na prawą stronę równania, czyli do obu stron równania dodaję pięć. Stąd po lewej mamy x, a po prawej dwadzieścia siedem plus pięć, czyli trzydzieści dwa. No i otrzymaliśmy rozwiązanie naszego układu równań, zatem córka mia-, ma pięć lat, a matka trzydzieści dwa lata.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.